Malowana lala, chłopiec z gitarą czy jedziemy autostopem. Te piosenki Karin Stanek potrafi zanucić każdy, bez względu na wiek. Pochodząca z Bytomia artystka osiemnastego sierpnia obchodziłaby swoje siedemdziesiąte siódme urodziny. Pamięć o królowej polskiego Big Beatu pielęgnuje jej największy fan Stefan Papierowski, który jak co roku złożył kwiaty pod bytomskim pomnikiem piosenkarki.
Karin Stanek i Czesław Niemen w polskim rocku i big beacie są najważniejszymi w Polsce. W encyklopediach polskiego rocka, big beatu w Polsce zawsze wymienia się Karin Stanek i Czesława Niemena. Było pełno gwiazd. Była Kasia Sobczyk, była Majdaniec, był Wojciech Korda, był Jacek Lech, byli inni. Ale Karin Stanek to są ci, którzy nie musieli niczego udawać.
Karin Stanek była muzycznym samoukiem, a karierę zaczynała w amatorskich zespołach na Górnym Śląsku. Ogólnopolska sława przyszła w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a artystka z Bytomia stała się jednym z symboli polskiego Big Beatu. Ceniona była za swoją wyrazistość i sceniczną energię.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy Karin Stanek zaczęła śpiewać y, od pierwszego festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie Jimmy Joe, ja to wszystko pamiętam. Ona została zaproszona potem zaraz na, pier-, na drugi Międzynarodowy Festiwal Piosenki w Sopocie i oprócz Jimmy Joe zaśpiewała Malowaną Lalę. I ja to wszystko pamiętam.
Karin Stanek śpiewała między innymi w zespole Czerwono-Czarni, z którym koncertowała w kraju i za granicą. Wiele razy triumfowała na festiwalach w Opolu i Sopocie. W połowie lat siedemdziesiątych wyjechała do Niemiec, gdzie kontynuowała karierę. Do Polski na występy wróciła po piętnastu latach, a swój pierwszy koncert w Bytomiu zagrała dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Karin Stanek przyjechała po dwudziestu latach nieobecności do Bytomia na Śląsk na prawdziwy swój koncert jako gwiazda. Dzięki temu koncertowi Karin przyjechała jeszcze w dwa tysiące drugim roku po medal miasta Bytomia. Przyjechała też na siedemset pięćdziesiąt lat miasta Bytomia.
Karin Stanek zmarła w Niemczech piętnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku i tam została pochowana. Dwa lata później w Bytomiu został odsłonięty pomnik artystki.